Cześć, ja jestem Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj chciałabym poruszyć dosyć kontrowersyjny temat, kontrowersyjny dla chrześcijan i pewnie też nie dla chrześcijan, a mianowicie temat proroctw, proroków, daru prorokowania. I to, do kogo Bóg tutaj bardzo chciałby między innymi kierować to słowo, to do wszystkich osób, które zajmują się takimi rzeczami jak przepowiadanie przyszłości, wróżby, tarot, ogólnie zaglądanie w jakiś sposób w przyszłość. Bo jeżeli jesteś taką osobą, może ktoś ci powiedział, że masz talent do tego, może sama, sam zauważyłeś, że dobrze ci to wychodzi, em, że cię to w jakiś sposób pociąga, że masz ochotę to robić. Ale może nikt ci nie powiedział, że tak naprawdę dostałeś od Boga możliwość daru prorokowania. I od razu chciałabym tutaj zaznaczyć, że jeżeli korzystasz z kart tarota, jeżeli korzystasz z jakichkolwiek wróżbiarskich, ezoterycznych rzeczy, to to nie jest prorokowanie. To jest grzech, to jest coś, co się bardzo Bogu nie podoba. I istnieje inny sposób służenia ludziom, mówienia o przyszłości, dowiadywania się, co się wydarzy za jakiś czas i jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim. Podstawowa różnica tkwi w źródle naszych informacji, skąd czerpiemy daną wiadomość. Jeżeli prorokujemy, to informacje dostajemy od Boga. Jeżeli stawiamy karty, jeżeli czytamy z dłoni, jeżeli <laughs> czytamy z fusów, z run, z różnych rzeczy, jeżeli robimy tego typu rzeczy, informacje dostajemy od diabła. I korzystając z tych wszystkich wróżb, em, często może nam się wydawać, że bardzo dużo prawdy z nich wyciągamy. Dużo rzeczy się potwierdza. Problemem tylko jest to, że diabeł jest ojcem kłamstwa. Może kilka informacji prawdziwych nam poda, natomiast na pewno wielokrotnie nas też okłamie. Jeżeli zacznie nam coś wychodzić, na przykład stawiając karty i będziemy dostawać informację zwrotną, że to była prawda, to zacznie nam się wydawać, że wszystko, co tam będziemy czytać, będzie prawdą. Natomiast tak na pewno nie będzie. I czytając, korzystając z tego typu narzędzi, korzystając z takiego źródła informacji, możemy bardzo zniszczyć życie sobie, jak i innym ludziom. Bo to jest też jedna jedno z największych pragnień diabła, żeby, żeby po prostu zniszczyć nam życie. I oczywiście nie zrobi tego często w taki bardzo oczywisty sposób. Zrobi to tak, żebyśmy jak najdłużej nie dowiedzieli się, co się tak naprawdę dzieje, żebyśmy jak najdłużej w tym tkwili, żebyśmy jak najbardziej wsiąkli w to środowisko, jak najbardziej uzależnili się od tego typu narzędzi. Natomiast proroctwo to jest coś, co zaczyna się mocniej aktywować w tobie w momencie, w którym naprawdę żyjesz z Bogiem, kiedy naprawdę jesteś blisko z Nim, kiedy oddajesz Mu swoje życie i ten proces trwa już dłuższy czas. Bóg cię oczyszcza, Bóg, Bóg cię bardzo wielu rzeczy uczy. Musisz nauczyć się rozróżniać, kiedy słyszysz Boga, kiedy słyszysz coś innego, bo ta cała wojna trwa właśnie w świecie duchowym. Prorokowanie ma na celu nas jakoś zbudować, zachęcić, pocieszyć. Bóg bardzo chce, żebyśmy prorokowali. To pojawia się w Biblii bardzo często i tak naprawdę cały Stary Testament, można by powiedzieć, jest proroctwem Nowego Testamentu. Jezusa, który ma przyjść. To może być jakieś jedno z Twoich powołań, które jest bardzo istotne dla osiągnięcia jakiegoś celu w życiu. Jeżeli nigdy tego w końcu nie dotkniesz, nigdy nie pójdziesz w tym kierunku, to całe życie możesz czuć bardzo dużą pustkę z tego powodu i nie będziesz tej pustki rozumiał. I tutaj chciałabym przeczytać jeden z moich ulubionych wersetów. W Księdze Jeremiasza, Jeremiasz też był prorokiem. Zanim ukształtowałem Cię w łonie, znałem Cię. Zanim wyszedłeś z łona, uświęciłem Cię i ustanowiłem prorokiem dla narodów. Więc dar prorokowania to jest taka rzecz, którą Bóg przewidział dla Ciebie jeszcze przed Twoim narodzeniem. Już od dziecka możesz mieć symptomy tego, że Bóg dla Ciebie zaplanował taką drogę. Ale jeżeli siedzisz w takich ezoterycznych rzeczach, to nigdy tego nie dotkniesz, nigdy tego nie spełnisz, bo nie można tego połączyć. Tutaj to, co naprawdę Duch Święty każe mocno zaznaczyć. Niech nie znajdzie się pośród was nikt, kto by przeprowadzał swego syna lub córkę przez ogień, ani wróżbita, ani wróżbiarz, ani jasnowidz, ani czarownik, ani zaklinacz, ani nikt, kto by wywoływał duchy, ani czarnoksiężnik, ani nekromanta. Tak samo w Jeremiaszu czternaście czternaście. Pan powiedział do mnie, ci prorocy fałszywie prorokują w moje imię. Nie posłałem ich, ani im niczego nie nakazywałem, ani nie mówiłem do nich. Prorokują wam kłamliwe widzenie i wróżbę, i marność, i urojenie swego serca. Więc dopóki to robisz i dopóki siedzisz w tym środowisku, nie, tak naprawdę nie dotykasz tego, co, yy, co jest twoim powołaniem. Tylko trzymasz bardzo słabą podróbkę i wydaje ci się, że to jest to. Gdy tak naprawdę to, co sprawiłoby taką, to, to poczucie pełni w twoim życiu, mija cię i tracisz czas na, na coś, co nie tylko szkodzi ludziom i szkodzi tobie, ale też zabiera ci te wszystkie wspaniałe rzeczy, które ma dla ciebie Bóg. Natomiast dar prorokowania ma się do niego dostęp wtedy, kiedy żyje się blisko z Bogiem, kiedy oddajesz swoje życie Bogu, kiedy jest w tobie Duch Święty. I żeby prorokować, trzeba też bardzo dobrze znać Biblię. Jest to taki dar mm, bardzo często moim zdaniem pomijany w Kościele. Często się w ogóle o nim nie mówi, część ludzi nawet nie kojarzy go. Wydaje im się, że prorocy byli, jeżeli już to w Starym Testamencie. Biblia mówi o tym też, żeby modlić się o dar prorokowania. Biblia również prorokuje o tym, że w tych czasach będzie dużo i kobiet, i mężczyzn, którzy będą prorokować. W Dziejach Apostolskich czytamy: Ale to jest to, co zostało przepowiedziane przez proroka Joela. I stanie się w ostatecznych dniach, mówi Bóg, że wyleję z mego ducha na wszelkie ciało i będą prorokować wasi synowie i córki. Wasi młodzieńcy będą mieć widzenia, a starcy będą mieć sny. Tak jak każdy może, każdy chrześcijanin, każdy, kto żyje blisko z Bogiem, może prorokować, tak możemy mieć pewne predyspozycje jakichś konkretnych funkcji. W Efezjan cztery jedenaście. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a jeszcze innych pasterzami i nauczycielami. Od razu chciałabym tutaj zaznaczyć, że to nie jest tak, że jak oddasz swoje życie Bogu, to Bóg od razu daje ci masę proroctw, od razu masz wizję, od razu masz sny, e, nie wiadomo, co tam się dzieje. Dlatego, że żeby być prorokiem, trzeba, tak jak już wcześniej wspomniałam, bardzo dobrze znać Biblię, bo to, co się słyszy i to, co się widzi, trzeba cały czas, trzeba cały czas sprawdzać, czy jest zgodne z Biblią oraz to jest proces, przez który Bóg cię zabiera. To jest taka nauka. I jeżeli Bóg uzna, że jesteś już na tyle dojrzały, dojrzała yy, i na tyle yy, zdobyłaś już podstawy, dopiero wtedy będzie mógł ci dawać więcej. Bo dar prorokowania wymaga bardzo dużo pracy nad, nad takimi duchowymi aspektami, ale też nad ciałem, nad tym, co, co oglądamy na co dzień, czego słuchamy na co dzień. To jest w pewnym sensie też poświęcenie, żeby otrzymywać od Boga jak najwięcej. Cechą proroctw też jest to, że one mają zawsze nas przyciągać do Boga. I to nie może być niezgodne z Biblią, ale też to zawsze jest jakoś połączone z Bogiem. To zawsze jest połączone z Twoim powołaniem względem Boga. Żeby coś usłyszeć od Boga, trzeba nauczyć się rozróżniać Jego głos od szumu innych rzeczy, które słyszymy. I to już jest dla trochę bardziej zaawansowanych chrześcijan. I nie chodzi tutaj o czas, bo jeżeli ty naprawdę poddasz wszystko Bogu i będziesz bardzo mocno się uczył, będziesz bardzo dużo z nim spędzał czasu, to Bóg może stwierdzić, że może i nawet już po e, jakimś krótkim czasie będzie mógł ci zacząć coraz więcej objawiać. Ale to właśnie chodzi tutaj o to mocne zaangażowanie i taką pewność, że oddajemy wszystko Bogu. Ten proces nauki e, to jest trochę tak jakby pójść na Uniwersytet Ducha Świętego. Ale tak jak na innych studiach, na pierwszym wykładzie nie dostaniesz już dyplomu. Musisz przejść jakiś proces. Jednym, jedną z rzeczy, którą, której będziesz musiała się nauczyć, jest ufanie bardziej Bogu niż jakiemukolwiek człowiekowi. Bo rzeczy, jedna z rzeczy, które mogą się dziać, to to, że jeśli Bóg ci coś powie, to znajdzie się pięć osób, które ci będą próbowały wybić to z głowy. I ten proces nauki, zaufania totalnie Bogu i słuchania bardziej Jego niż kogokolwiek innego zajmuje trochę czasu. Musimy się nauczyć, że każdą informację musimy sprawdzić z Bogiem. Nieważne, kogo słuchamy, kogo oglądamy, czyjej książki nie czytamy. Wszystko musimy sprawdzić z Biblią i Bogiem. Boże proroctwa są idealnie umieszczone w czasie. Jeśli Bóg chce nam coś powiedzieć, to powie nam to w idealnie wyznaczonym dla nas czasie. Czasami dana informacja nie może być powiedziana ani za wcześnie, ani za późno. I Bóg, tylko Bóg zna ten czas. Jeżeli w jakiś inny sposób przepowiadasz przyszłość, to nawet jeżeli ta informacja jest prawdziwa, nie wiesz, czy, czy to jest czas, żeby komuś to powiedzieć i czy to jest czas, żeby samej sobie to powiedzieć. Już sam źle wybrany moment powiedzenia komuś jakiejś informacji może mieć katastrofalny skutek. Dlatego tak bardzo ważne jest, <laughs> żeby tutaj ufać Bogu też, jeżeli chodzi o czas. Proroctwa też nie działają tak samo jak wróżby, czyli jeżeli chcemy się o coś zapytać, to Bóg nam zawsze to powie. Bóg zazwyczaj sam postanawia nam coś powiedzieć. My się możemy oczywiście o coś zapytać, ale niekoniecznie dostaniemy na to odpowiedź. Bo Bóg właśnie może powiedzieć, że to nie jest czas, żebyśmy to wiedzieli, albo w ogóle to nie jest informacja dla nas, albo dla tej osoby. I to, co tutaj podkreślam bardzo, bardzo mocno, też mm, czuję, że Duch Święty bardzo mocno chce to podkreślić. Jeżeli kiedykolwiek będziesz miał okazję usłyszeć proroctwo jakieś, czy to w internecie, czy od jakiejś fizycznej osoby, która jest obok ciebie. To kluczowe tutaj zawsze jest dowiedzenie się, czy jest to, czy to, co ta osoba mówi, jest zgodne z Biblią, czyli zrobienie dobrego researchu. Jeżeli ktoś nam na przykład podpowiada, żeby się modlić do jakiegoś anioła, klękać przed czymkolwiek, co nie jest Bogiem, no to już wiemy, że to na pewno nie jest e, prawdziwy prorok, że jest to fałszywy prorok. Bo Biblia wyraźnie zakazuje klękać i modlić się do czegokolwiek innego niż do Trójcy Świętej. Więc tutaj już mamy od razu pewniaka, że co osoba powiedziała nie była pra- nie było prawdą i w ogóle nie musimy się tym przejmować, możemy o tym zapomnieć. Drugą kwestią jest, że jeżeli to nawet jest zgodne z Biblią, to i tak musimy zawsze przyjść z tym do Boga, zapytać Go, czy to jest do nas, bo może być to zgodne z Biblią, ale nie musi być do nas. I tylko Bóg to będzie wiedział, tylko i wyłącznie On. Tak samo robimy tak naprawdę z każdą rzeczą, której się uczymy. Jeżeli jesteśmy na jakimś kazaniu, słuchamy jakiegoś pastora, księdza, to tak samo z tym kazaniem przychodzimy też do Boga. Pytamy, najpierw pytamy się, czy, czy tam wszystko jest okej, czy, e, czy wszystko, co powiedział, było prawdą, bo ludzie, którzy nauczają, też mogą przekazywać fałszywe informacje i nie zawsze robią to celowo. Mogą czasami nie przemodlić czegoś z Bogiem, mogą czasami powiedzieć coś automatycznie z głowy. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zawsze się pytać o wszystko. Jeżeli czytamy jakąś książ- książkę chrześcijańską, też nie traktujmy tego, że jako jest napisana, że jest chrześcijańska, no to tam musi być napisana prawda. Nie musi być tam napisanej prawdy. Musimy wszystko konsultować z Bogiem. Tak samo to, co ja nagrywam, musicie konsultować z Bogiem i z tym, co jest napisane w Biblii. Ja, ja tutaj zamieszczam wersety właśnie też po to, żebyście mogli sobie sami sprawdzić, czy to, co mówię, rzeczywiście się potwierdza w Biblii. Ale wersety to jest jedna kwestia, natomiast drugą kwestią jest to, że też powinniście się zapytać Boga, czy ja tutaj mam rację, czy należy mnie słuchać, czy w tym konkretnym filmie rzeczywiście dobrze powiedziałam. I takie życie proroka też właśnie na tym polega. Cały czas wieczna konsultacja ze wszy- o wszystkim z Bogiem. Bóg nam daje bardzo wiele rzeczy. Bóg nam daje sny, Bóg nam daje informacje yy, też takie czasami nawet co kupić w sklepie. Wiecie, kiedy nas uczy, to daje nam często takie drobne, nie jakoś yy, może ważne informacje, ale u- musi nas jakoś nauczyć. Więc na przykład nam y, podpowiada, jaki krem kupić do twarzy na przykład, no bo on wie, co, co, co nam się najlepiej sprawdzi, jaki skład chemiczny, chemiczny będzie dla nas najlepszy. I dzięki temu, że nauczymy się wyłapywać te informacje, że okej, to było od Boga, a tamto już na przykład nie, to będziemy mogli dostawać poważniejsze i bardziej, i bardziej ważne przekazy od Niego. Jest duża szansa, że, że jest tutaj informacja dla Ciebie o tym, co Bóg zaplanował dla Ciebie. Ale pewnie się już powtarzam, kluczowe jest życie z Bogiem. Kluczowe jest oddanie się totalnie Jemu. Przyjęcie Jezusa do swojego życia, przyjęcie Ducha Świętego do swojego życia. To jest jedyna opcja, żeby to powołanie, które Bóg dla Ciebie przeznaczył, w ogóle doszło do skutku. Bóg chciał mi tutaj też przekazać i Wam również, że jest Mu strasznie, strasznie przykro, gdy widzi swoje dzieci, które mogłyby robić naprawdę niesamowite rzeczy i czerpać z bardzo dobrego i jasnego źródła, a zostały okłamane, okłamują same siebie, siedzą w mroku, nie wiedzą o tym e, często, że krzywdzą bardzo siebie i innych ludzi tym, co robią. Ja też korzystałam e, z tego typu rzeczy, typu kart, typu wróżb. I to, co ja mogę tutaj o tym powiedzieć, że jest to bardzo słaba podróbka proroctw i dodatkowo bardzo szkodliwa. I naprawdę, gdybym mogła <laughs> cofnąć czas, to nigdy bym tego nie dotknęła. Natomiast Bóg wszystko potrafi obrócić w dobro i e, dzięki temu, że tego spróbowałam, teraz mogę powiedzieć Tobie, że naprawdę nie ma tam czego szukać, że informacje, które są tam powiedziane, nawet jeżeli są prawdą, to często są, okazują się albo półprawdą, albo jest to prawda mocno przeplatana kłamstwami. Raz, e, raz te karty powiedzą Ci prawdę, a wielokrotnie Cię okłamią i nie będziesz w stanie zweryfikować, co było kłamstwem, a co nie. Pełną przyszłość zna tylko Bóg. I tylko Bóg wie, co się wydarzy. I tylko Bóg wie, jak tą przyszłość tak naprawdę można zmienić. Tylko Bóg to wie. Więc jeżeli chcemy pewnego źródła i jeżeli chcemy bezpiecznego źródła, i jeżeli naprawdę chcemy pomagać tym ludziom, jeżeli nas też gdzieś do tego ciągnie, to jedynym, mm, jedynym dobrym rozwiązaniem jest tutaj oddać swoje życie Bogu i zobaczyć, co On ma dla ciebie. Bo jest to naprawdę świetny dar, ale on wymaga też pewnego rodzaju poświęcenia i nauki, i pracy. Karty Tarota na przykład reklamuje się, że każdy może się ich nauczyć i e, że jest to dosyć proste, że już nawet pierwsze rozkłady są do przeczytania. Natomiast dar prorokowania nie jest aż taki prosty. On wymaga zmiany naszego charakteru, wymaga, wymaga częstego przebywania w obecności Boga. Ale są z tego same profity. Nie ma żadnych minusów. Więc jeżeli chcesz się przekonać, co Bóg ma dla ciebie, I czy rzeczywiście Twoim głównym celem w życiu będzie prorokowanie, to zachęcam Cię do oddania swojego życia Bogu, zachęcam Cię do, do zapytania Go o to, do rozmawiania z Nim o tym, bo dar prorokowania to nie jest coś, co można sobie stwierdzić samemu, że się ma, ani że ktoś Ci to powie, że masz. Jedynym sposobem, żeby dowiedzieć się, że to jest dla Ciebie, jest potwierdzenie od Boga. Tylko i wyłącznie to potwierdzenie daje Ci gwarancję. A to wymaga nauczenia się słuchania Go, nauczenia się słyszenia Jego głosu, czytania dużej ilości Biblii. Jedna z moich historii, jaką mam, to gdy szukałam mieszkania, znalazłam jedno ogłoszenie, które mi się całkiem podobało i wiedziałam, że Bóg wcześniej mówił do mnie, że to On znajdzie mi mieszkanie i że mam się o to nie martwić, no ale ja mimo wszystko szukałam. I kiedy pytałam o mieszkanie znalezione w ogłoszeniu, Bóg dał mi wizję zdjęcia kuchni, które było w tym ogłoszeniu, tylko że na tym zdjęciu był podświetlony czajnik elektryczny, którego nie było na zdjęciu w ogłoszeniu. Bóg mi podpowiedział, że jeżeli tam przyjdę i ten czajnik będzie postawiony, to znaczy, że to mieszkanie jest dla mnie. A jeżeli tego czajnika tam nie będzie, to mieszkanie dla mnie nie jest. I kiedy przyszłam obejrzeć to mieszkanie, zobaczyłam dokładnie ten kąt, w którym miałby być czajnik. Nie było go tam. I nawet tak, bo mieszkanie mi się nawet podobało i tak zapytałam właścicielki, która mi pokazywała, czy może normalnie jest tutaj czajnik, czy on jest w zestawie. A ona tak aż <laughs> nawet za mocno odpowiedziała, że nie, nie, tu nie ma czajnika. Tak aż przesadnie zareagowała na, na to pytanie. No i bardzo szybko okazało się, że, że mieszkanie na pewno nie będzie moje, bo właścicielka postanowiła wziąć kogoś innego do niego. Ale ja wtedy też miałam taki spokój i takie potwierdzenie, że to i tak nie miało być moje, bo Bóg mnie już wcześniej uprzedził. I to między innymi na przykład robią proroctwa. Sprawiają, że czujemy spokój, czujemy takie potwierdzenie od Boga. Bóg często nam po prostu mówi, że będzie dobrze i nie trzeba się tym przejmować. W proroctwach też bardzo kluczowe jest, żeby nie interpretować ich samemu, tylko interpretować je również z Bogiem. Dlatego tutaj no naprawdę bardzo ważna jest dobra relacja z Nim. Jeżeli nie będziemy żyć blisko z Bogiem, jeżeli będziemy nieustannie grzeszyć, jeżeli nie będziemy Go słuchać, to ten dar po prostu nie będzie nam, nie będziemy mogli z niego skorzystać w ogóle.
Bóg nie będzie mógł nam dawać wizji i bardziej skomplikowanych rzeczy, jeżeli nie będziemy chcieli w jakiś sposób zrezygnować z naszego życia dla Niego, jeżeli naprawdę za Nim nie pójdziemy, bo to jest przeznaczone tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy żyją bardzo blisko Niego. Ale jeżeli dotarłeś aż tutaj i mm, masz może gdzieś w głowie, że to jest właśnie dla ciebie, to zachęcam cię do oddania życia Bogu, zachęcam cię do rozmawiania z Nim. Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłaś, trafiłeś. Będzie super, jeśli podzielisz się swoją opinią w komentarzach, dasz lajka. Życzę ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.